Witajcie ludziska, to jest kolejny pack opening w FIFA 14 Ultimate Team. Mamy do wykorzystania 112 tysięcy coinsów plus 5 paczek za 15 tysięcy, aczkolwiek nie wiem, czy je otwierać w poprzednim pack openingu, który dostępny jest na moim kanale. Trafiłem bardzo dobrą kartę, ale trafiłem ją za 7,5 tysiąca, a w tych za 15 nie było kompletnie nic. Więcej promocji nie mamy, także zaczynamy. Zaczniemy dobrze, od paczki za 15 tysięcy monet. Być może uda nam się trafić coś konkretniejszego. Zobaczymy, liczę na jakiegoś totsa z Bundesligi. I naprawdę wtedy byłoby dobrze, ale jak widzicie, żaden dobry zawodnik. Ale mamy darmową paczkę. Ludzie w darmowych paczkach również trafiają totsy, także jest jakaś nadzieja. Jeśli chodzi o resztę zawodników, no teraz nie opłaca się ich sprzedawać, chyba że na Quicksellu, bowiem co? Bowiem no nie są nic warci. Poczekam, aż Crash Market zejdzie i wtedy spróbuję otworzyć paczkę, spróbuję ich sprzedać. Dobra, kolejna paczka za 15 tysięcy. Strasznie mi żal tych coinsów, mógłbym za nie kupić totsa na pewno jakiegoś gorszego. Gaitan naszym rywalem, naszym zawodnikiem, a ponadto nic, kompletnie nic ciekawego. Nawet stroich jakichś ciekawych nie mamy, kolejne duplikaty, wszystko wysyłamy do klubu, resztę sprzedajemy. No i cóż, teraz czas na paczkę za 7,5 tysiąca, ale czekam na taką fajną konfigurację, bowiem ostatnio dobrą kartę trafiłem, jak był Messi i Falcao. Nie wiem, czy taką konfigurację uda mi się otrzymać, ale jeżeli tak, to zobaczymy, czy jest to kwestia konfiguracji, czy też po prostu masakrycznego szczęścia, by trafić jakąś kartę, która może być warta więcej niż paczka, za którą płacimy końcami. Okej, teraz otworzymy sobie darmową paczkę, którą trafiliśmy. Być może troszeczkę więcej szczęścia będzie w niej, chociaż tam znajduje się tylko jedna złota rzadka karta Messi. Messi, obyś był dla nas szczęściem, ale nie tym razem. Kolejny duplikat, mamy Hoffmana z czego? Z Borussii Dortmund, a poza tym duplikaty, których Pozbywamy się w szybkim tempie. Troszeczkę końców zarobionych dzięki tej darmowej paczce, ale to nie jest to, czego szukaliśmy, a ja zamierzam znaleźć konfigurację Messi, Falcao Team of the Season. Zobaczymy, czy mi się to uda. No i jest, udało się, powiem wam, że znalezienie tej konfiguracji zajęło mi jakieś 10 minut, może przesadzam, może 7-5, ale trwało to troszeczkę długo, no i na pewno wielkim rozczarowaniem będzie dla mnie, jeżeli w tej paczce nikogo dobrego nie trafimy, bowiem była to po prostu by tylko strata czasu. No i Falcao, daj mi ponownie kogoś dobrego, daj mi niebieską kartę. Mamy Isco. Nie jest źle, aczkolwiek ten gracz nie jest zbyt wiele warty, jeśli chodzi o obecną sytuację na rynku transferowym. Paczka całkiem dobra, także jak widzicie, może coś jest w tej konfiguracji. Ja postaram się ją ponownie znaleźć i otworzyć kolejną. Ach, te przesądy. No i proszę bardzo, tym razem nie trwało to tak długo. Mamy kolejną tą samą konfigurację i zobaczymy, czy szczęście będzie ciut większe. Isco w poprzedniej paczce. Zobaczmy, kogo będziemy mieli teraz. Badstuber, no to nie jest gracz, którego chciałbym mieć w swoim zespole. Jeśli chodzi o te stroje, no herb byłby chyba ładniejszy od tych stroi. Także zaczynam coraz mniej wierzyć w ten przesąd z ułożeniem konfiguracyjnym. Nam zostało niespełna 70 tysięcy monet, dokładnie 68 tysięcy. Zobaczmy, co trafi nam się w paczce za 15 tysięcy monet, ale może nie w tej konfiguracji. Okej, mamy kolejną okazję na zdobycie kogoś dobrego. 15 tysięcy monet w dobrej konfiguracji. Dobrej oczywiście w cudzysłowie, bowiem są to tylko przesądy, przesądy, w które chciałbym, aby się spełniły. Niestety Olic <laughs> najlepszym graczem w paczce za 15 tysięcy, no to jest po prostu żal, to jest po prostu kpina, jawna kpina EA, what you doing? Także już teraz nie robimy przesądów, otwieramy kolejną paczkę Sharawin na niej, a w środku... No cieszyłbym się, gdyby był ktoś warty powyżej 100 tysięcy w FIFA 14. Takiej sytuacji jeszcze nie miałem i chyba mieć nie będę. Herb Realu Madryt, stroje Newcastle, do tego Bender, którego mam już w swoim zespole. No dobrze, prześlemy go na listę transferową, a nuż ktoś będzie nim zainteresowany. I czas na kolejną paczkę, a w niej być może gracz, którego poszukujemy, którego chcemy mieć w swoim teamie. Oby to był ktoś z Bundesligi. Niekoniecznie musi to być tots, może to być na przykład Franck Ribery czy Manuel Neuer, on by był bardzo potrzebny do mojego zespołu, a my otrzymujemy wielkie, jedno, wielkie takie soczyste gówno, no i 500 monet na pocieszenie, żeby po prostu nie było nam aż tak bardzo smutno.
To była paczka za 7,5 tysiąca, przed nami kolejna Radamel Falcao, Nani, a w środku miejmy nadzieję, że to jest blue card. A. <laughs> Nie, no to jest po prostu żal jakiś. Otwierać paczki i nie mieć ani jednego złotego, wyjątkowego zawodnika, to jest po prostu wtedy już żal. Bo jak to można inaczej nazwać? Dobra, 31 tysięcy, coraz mniej na naszym koncie. Coraz mniejsza również nadzieja na trafienie jakiegoś dobrego zawodnika. Alaba. I Rudy, łysy, Rudy. Nikomu niepotrzebny. W paczce jest naprawdę świetnie, jest tak dobrze, że jestem taki szczęśliwy, że mam tak dobrych zawodników w swoim składzie, a właściwie na zapleczu moich składów. Na pewno ich użyję, na pewno będą gwiazdami moich zespołów i pomogą mi. <laughs> Nie no, nie no, nie no, nie no. Po prostu nie spodziewałem się, że takie gówna w tych paczkach mogą się znajdować. Kolejna Messi El Shaarawy. I nie liczę na nic dobrego. EA ma mnie po prostu w dupie. Nasri. Nasri, kupić go można za, nie wiem, 1500. W dodatku jest to duplikat, którego już posiadam, dlatego wysyłamy go na listę transferową. A resztę tradycyjnie do klubu. Ostatnia paczka przed nami. Powiedziałbym coś niecenzuralnego, ale po co? Mamy ostatnią paczkę. Na pewno zostanie nam się jeszcze kilka tysięcy, ale z tym już nic nie zrobimy, chyba że... Nie, no wątpię, żeby z Quicksella było ponad 1000. No i proszę, Camacho! Yeah! Dobra, to był chyba najgorszy pack opening. 100 tysięcy stracone. Ponad 100 tysięcy stracone. Bez żadnego produktywnego gracza. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego wideo, filmiku. Jeżeli się podobał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, no na pewno będzie wtedy więcej pack openingów, a tymczasem uciekam i do usłyszenia kolejnym razem.